Dwa największe zagrożenia, jakie ostatnio pojawiły się wobec polskiego rolnictwa, to jest porozumienie z Mercosurem i Ukraina. Jak pan tę sytuację ocenia?
No, ja bym do tego dołożył jeszcze Zielony Ład, wobec którego wszyscy rolnicy w Europie w zasadzie protestowali. Mam nadzieję, że te dzisiejsze deklaracje ministra Siekierskiego przełożą się na działanie praktyczne, a więc, że umowa z Mercosurem zostanie zablokowana. Jeżeli nie, to jesteśmy w innej rzeczywistości. To rzeczywiście, jak się na to nałoży jeszcze problem wejścia Ukrainy do Unii Europejskiej, to takiej konkurencji Polska przede wszystkim nie wytrzyma, bo jest krajem granicznym, co do którego Ukraina ma najbliżej do zbycia swoich produktów, a w szczególności to też cała Unia, bo ponieważ zarówno Ukraina, jak i kraje Mercosuru swoją produkcję opierają bez kryteriów dotyczących jakości żywności, ochrony środowiska, ochrony klimatu, a więc ta produkcja tam jest siłą rzeczy znacznie tańsza. Dajmy na to takie kraje jak kraje Mercosuru nie, nie muszą się martwić o dobrostan zwierząt, bo tam zwierzęta cały rok sobie chodzą, a to jest istotny koszt. Jeżeli my nie będziemy konkurowali na równych warunkach i na równych warunkach produkowali i ta żywność będzie w, w oparciu o te same kryteria bezpieczeństwa na rynki lokowana, to takiej konkurencji się nie wytrzyma. I są dwie możliwości. Albo Europa się zamknie i będzie tylko skansenem, który produkuje e, dla e, mieszkańców Europy, albo to rolnictwo padnie, nie wytrzyma i zostanie zniszczone i zgniecione e, przez, przez to rolnictwo zewnętrzne, przez Światową Organizację Handlu, która naciska na liberalizację handlu i otwarcie granic. Europa według mnie i rolnicy w Europie nie boją się prawdziwej konkurencji. Chodzi o, o te same warunki, o punkt startu, żebyśmy konkurowali w oparciu o te same kryteria i te same koszty. Jeżeli będzie inaczej, to czeka nas bardzo trudny czas. Bardzo ważne były deklaracje, które złożył dzisiaj tutaj minister rolnictwa, mówiąc o tym, że on również ma takie poczucie, że nie wolno dopuścić ani do umowy z Mercosurem, ani do wejścia Ukrainy do Unii Europejskiej bez długiego okresu przejściowego i dostosowania jej kryteriów produkcji do kryteriów produkcji w Unii Europejskiej. Mamy prezydencję. To najważniejszy czas dla Polski. Straciliśmy ostatnie pięć lat przez komisarza Wojciechowskiego, który narobił nam tylko problemów. Nie wolno nam stracić tego półrocza, ale w tym półroczu możemy wytyczyć punkty odniesienia, które będą realizowane w przyszłej perspektywie dotyczącej rolnictwa i polityki rolnej.
Mamy prezydencję w Unii, która bardzo się zmienia. Dialog strategiczny na temat polityki rolnej Prowadzony za zamkniętymi drzwiami propozycję, by umowę z krajami Mercosuru zatwierdzić Parlamentem Europejskim, a nie parlamentami krajowymi. Czy to nie jest kryzys taki Unii Europejskiej?
No, na to pytanie odpowiemy dopiero po praktycznych decyzjach. Jest ta mniejszość blokująca, którą według mnie wspólnie z Francją uda nam się zgromadzić. Jeżeli Unia będzie kluczyła i spróbuje przy innym sposobie akceptacji to wprowadzić, no to dojdzie do głębokiego kryzysu rzeczywiście. Mam nadzieję, że tak nie będzie. I zresztą publicznie tutaj nawet prosiłem ministra o jasne deklaracje, że jeżeli by się okazało, że po pierwsze nie ma poparcia w polskim rządzie dla e, e, takiej bezpiecznej współpracy zewnętrznej Unii Europejskiej w zakresie rolnictwa e, i polski rząd mu to utrudnia, to da nam jasny sygnał, ale to samo dotyczy polskiej prezydencji i, i decyzji w Komisji Europejskiej, że jeżeli by się okazało, że w Komisji Europejskiej nie ma zrozumienia dla tych postulatów i problemów, z którymi się zderzymy już w najbliższym czasie, to minister również publicznie nam to powie. Siła ministra to siła polskich rolników, a siła polskich rolników to siła ministra, a więc e, jesteśmy nawzajem sobie niezbędni i potrzebni i tylko wspólnie możemy te problemy rozwiązać.
Jesteśmy na Forum Rolników Agro i Agrobiznesu. Czy można coś już powiedzieć o najbliższej Jasionce Europejskim Forum Rolników?
Oczywiście tak, Jasionka będzie odbywała się pod koniec marca. Data jeszcze ostateczna jest elementem rozmów. No i oczywiście nie unikniemy tych problemów, o których dzisiaj mówimy, bo to są najistotniejsze: handlu, otwartości, emisyjności, która dzisiaj jest związana z kryteriami unijnymi, klimatu i tak dalej. I te wszystkie tematy będą elementem debat w trakcie Jasionki w marcu tego roku. Mam nadzieję, że to będzie w środku polskiej prezydencji i z tego co wiem, premier Buzek jest członkiem takiego rządowego zespołu, który zajmuje się prezydencją i premier Buzek wpisał tam Jasionkę jako bardzo taki istotny moment naszej debaty o obecności w Unii Europejskiej i o rolnictwie w Unii Europejskiej. Także Jasionka będzie istotnym elementem polskiej prezydencji w Unii Europejskiej.
Dziękuję bardzo za rozmowę.